Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie będziemy pastwić się nad Fusion. Któż z nas nie chciałby tworzyć takich animacji, które widzieliście na początku tego filmu? No właśnie, jest to możliwe w Fusion trzysta sześćdziesiąt przy użyciu paru tak naprawdę kliknięć. Wiadomo, warunkiem jest, że posiadamy własny model, ale my dziś skorzystamy z modelu, który możecie sobie pobrać z GrabCADa. Ja go oczywiście podlinkuję, znajdziecie go w opisie filmu. No i też sami możecie spróbować we własnych Fusion wygenerować tego typu animacje. Warunek jest taki, że no niestety posiadacie odpowiednią liczbę kredytów, ponieważ o ile mnie pamięć nie myli, generowanie animacji w Fusion jest niestety oparte o renderowanie w chmurze. Co za tym idzie, lokalnie nie będziemy w stanie animacji wyrenderować. Ale mogę się mylić. Wiadomo, jestem tylko człowiekiem, być może lokalnie da się to zrobić. Nie próbowałem, więc możliwe, że trzeba będzie to po prostu przetestować. Lecimy. Zatem rozpoczynamy od zaimportowania modelu, który pobraliśmy sobie z GrabCADa, czyli idziemy do File, następnie Open. No i tutaj musimy wybrać funkcję Open from my computer. Pobranego wcześniej stepa, tutaj mamy Stirling Engine, otwieramy i naszym oczom pojawi się nasz rzekomy silnik. Słuchajcie, model jest o tyle fajnie zrobiony, że przede wszystkim wszystkie elementy, z których został on stworzony, są odrębnymi komponentami. Jest to bardzo dobry model w tym momencie do przetestowania właśnie funkcji związanych z animacją. Dla nas będzie ważne to, żebyśmy po zaimportowaniu modelu włączyli sobie historię naszego modelowania. Co za tym idzie, żebyśmy mogli każdą operację sobie cofnąć, ewentualnie zedytować, bo jeżeli tego nie zrobimy, to jakakolwiek operacja zostanie wykonana w naszym modelu, nie będzie w żaden sposób edytowalna. Dlatego po imporcie naszego stepa trzeba tą historię włączyć. Jak to robimy? Prawy klawisz myszy na naszym Unsaved, czyli w tym miejscu, i idziemy Capture Design History. Od tego momentu, zobaczcie, na dole pojawiła się nasza, nasze drzewko operacji, nasza historia tego, co będziemy robić. Zatem to jest taka kluczowa kwestia, jeśli chodzi o modelowanie lub też pracę na plikach, które sobie zaimportujemy ze stepa. Zresztą nie tylko ze stepa, czy z I G S-a, z innych modeli. Generalnie kluczowe jest to, żebyśmy włączyli tą historię.
Kolejna rzecz, której potrzebujemy, to stworzyć sobie niejako w tym naszym modelu grupę tak zwaną rigid group, czyli grupę zespolonych ze sobą nieruchomych elementów. One będą stanowić podstawę naszego modelu, czyli tak naprawdę będziemy tutaj na nich bazować, jeśli chodzi o stworzenie tej animacji. Zatem utwórzmy sobie tak zwaną rigid group i dodamy do niej wszystkie te elementy, które według nas nie powinny się w modelu ruszać. Czyli te wszystkie stopki, niestopki, śrubki, wszelkiej maści elementy, które będą w naszym modelu nieruchome, dodajemy do tak zwanej rigid grupy. Zresztą nie tylko. <clears throat> Część z tych elementów, które tu widzimy, będziemy również zamocowywać na stałe. Co za tym idzie, będziemy również dodawać do naszej rigid grupy. Ok, słuchajcie, to w zasadzie byłoby tyle. Jeszcze tak chciałbym się dostać tutaj do łożyska. To jest takie brązowe łożysko, tylko będzie ciężko mi się dostać. Prawdopodobnie będzie to ten bushing. Dokładnie tak. Czyli już widzimy, że wszystkie elementy, które mają się nie ruszać, już się w naszym modelu nie ruszają. Robimy OK. No dobrze, no to teraz czas zająć się elementami, które będą ruchome. Chcielibyśmy ze sobą połączyć to koło zamachowe, które tutaj mamy, oraz te elementy, które z nim będą zespolone. Krótko mówiąc, te piny, które mamy z jednej i z drugiej strony, chcemy również, żeby stanowiły taką rigid grupę, czyli generalnie element, który się nie będzie ruszał, no właśnie, który będzie się ruszał e, wspólnie, czyli idziemy ponownie, tworzymy sobie rigid group, zaznaczamy koło zamachowe, zaznaczamy ten element, no i oczywiście pina, który siedzi w środku oraz zewnętrzny pin i wewnętrzny pin, czyli mamy kolejną rigid grupę, robimy OK. I ostatnią rigid grupą, którą sobie stworzymy, będą te piny, które wchodzą w skład naszych tłoków, czyli będzie to ten element i ten element oraz będziemy mieli jeszcze w środku dodatkowego pina. Ja sobie na chwilę tutaj ten radiator schowam. Będzie to, jak on się tutaj nazywa? Heat Exchanger. OK. No i tutaj ponownie mamy tłoczek, też go sobie schowamy i tu będą kolejne dwie rigid grupy, czyli powtarzam sobie ostatnią operację, czyli strzałeczka w górę, mamy rigid group, widzimy ten i ten element będzie rigid grupą, robimy OK i powtarzamy dokładnie to samo dla tej, dla tego zestawu, czyli ten i ten element będzie rigid grupą. No i to by było tyle, jeśli chodzi o takie elementy, które są ze sobą połączone. Kolejna rzecz, którą zrobimy, to uziemimy sobie niejako tą grupę, która ma być podstawą naszej animacji. Niejako e, przykleimy ją do podłoża, czyli idziemy do naszego base'a, prawy klawisz myszy i klikamy Ground. Od tego momentu te elementy, które są połączone z naszą bazą, z naszą deską tutaj, którą mamy, na, na bazie której będziemy tworzyć tą naszą animację, one są już ze sobą zespolone i są nieruchome. Jeżeli cokolwiek zmienimy, zobaczcie, ten element możemy sobie odsunąć tutaj, Te fragmenty możemy sobie odsunąć. One nie będą wchodzić w skład tej grupy, ale też no właśnie będą dzięki temu te, w tej animacji mogły uczestniczyć. A teraz przyszedł czas na jointy. Krótko mówiąc, musimy dodać kilka ruchomych niejako przełożeń, kilka takich dodatkowych elementów związanych właśnie z ruchem naszego modelu. Zatem musimy dodać tak zwane as-built jointy. No to co? Idziemy sobie do Assemble i wyszukujemy funkcji as-built joint. Nas interesują, słuchajcie, jointy typu revolute, czyli elementy, które będą nam się kręcić względem innych elementów. Wybieram sobie revolute. No i cóż, sprawa numer jeden to nasze koło zamachowe względem naszej bazy. Czyli ja sobie zaznaczam bazę, no i osią obrotu naszego koła zamachowego będzie środek naszego pina, naszej ośki. I widzimy, że Fusion bardzo ładnie zaanimuje nam rodzaj ruchu. Robimy OK. Kolejnym as-built jointem będzie na pewno popychacz tłoka oraz tutaj ten pin. No i tutaj znowu widzimy, bez problemu dodajemy sobie tego jointa. Idziemy na drugą stronę, robimy dokładnie to samo, czyli powtarzam to. Mamy popychacz, pina i tutaj mamy dokładnie ten sam element. No i słuchajcie, tutaj analogiczna sytuacja, znowu prawy klawisz myszy w górę, zaznaczam sobie popychacz, zaznaczam sobie pina. No i widzicie, zaznaczyło mi się nie to, co miało. Muszę sobie odznaczyć. Jeszcze raz popychacz, teraz zaznaczam pina. OK, dobrze. Continue. Jeszcze raz. Ten element i słuchajcie, muszę tutaj w niego trafić odpowiednio, bo to nie jest takie proste. Continue. I tu będzie nasz oś obrotu. I robimy OK. Dobra. Słuchajcie, możemy sprawdzić, jak te elementy się zachowują. Jest OK. To mnie satysfakcjonuje. Dobra, i teraz musimy dokładnie te same jointy dodać dla tłoczysk, dla samych tłoków. Na razie ukryję sobie te elementy, które są odpowiedzialne no, za to, że po prostu, że ich nie widzę, czyli musimy sobie heat exchanger na razie ukryć. I tutaj muszę znowu kolejnego as-built jointa typu revolute dodać. Niestety zapom- nie, nie zapamiętał mi Fusion mojego jointa. Znowu zaznaczam ten element, zaznaczam ten element i obracać będziemy tutaj względem tego pina. Control i zaznaczam. Jest OK. I zobaczmy, jak to się zachowuje. Tu jest w porządku. Dobra.
No to tutaj muszę jeszcze dodać jednego revoluta. As-built joint i zaznaczamy ten element względem naszego pina i to będzie nasza oś obrotu. I robimy OK. Zobaczmy, czy one są ze sobą zespolone. Są już pięknie zespolone, jest w porządku. No to słuchajcie, to teraz musimy dodać dodatkowe, mm, dodatkowe sposoby ruchu, tylko tym razem będą to ruch posuwisto-zwrotny. Idziemy. Assemble, As-built joint, wybieramy tłok oraz jego obudowę. OK. I nie wybieramy ruchu typu Revolute, tylko idziemy do slidera. I teraz, żeby zrobić slider, musimy gdzieś tutaj sobie znaleźć oś obrotu, oś naszego przesunięcia. Czyli klikam sobie w to miejsce, to mamy. No i tu dla tego tłoka drugiego musimy zrobić dokładnie to samo. Czyli powtarzam sobie mojego jointa, zaznaczam tłok, muszę włączyć z powrotem widoczność heat exchangera, zaznaczam moje, mm, mój radiator, no i oczywiście snapem będzie oś obrotu. I jest OK. Dobra, i zobaczmy, czy już w tym momencie nasze koło może się kręcić. O, zobaczcie, jakoś tak magicznie wszystko zaczęło poprawnie działać. Czyli widzimy, że od tego momentu nasz silnik obraca się poprawnie z poprawnym ruchem wewnątrz naszych tłoków. Co jeszcze jest fajne? My możemy bezpośrednio w samym Fusion mm, wyświetlić sobie niejako animację naszego ruchu. Zobaczcie, wystarczy, że przejdziemy sobie do, do jointów, wyszukamy sobie tego, który się znajduje w tym miejscu, to jest rev pięć, prawy klawisz myszy i zobaczcie, mamy coś takiego jak Animate Model. Wybieramy go sobie i nagle się okazuje, że Fusion potrafi animować złożenia bezpośrednio poprzez animację poszczególnych złożeń. Tak, czyli po prostu wystarczy, że klikniemy sobie prawy klawisz myszy na wybranym złożeniu i klikniemy Animate. Escape'em wychodzimy, on, on sobie wróci. No ale dobra, teraz chcielibyśmy to jakoś wyrenderować, chcielibyśmy to przekuć niejako w tą animację, w tą animację, którą widzieliście na samym początku. Żeby móc to zrobić, musimy stworzyć tak zwane motion study. Słuchajcie, pierwsza rzecz, ja muszę sobie to, to moje złożenie ustawić na taką miarę przewidywalną pozycję. Wrócę sobie do pozycji zero, tylko muszę tutaj o, trafić w nią mniej więcej, mniej więcej zero. Wiadomo, że idealnie nie trafię, ale ok. Mamy nasz model, teraz chcielibyśmy stworzyć sobie motion study. Idzie, y, idę sobie do Assemble, następnie klikam Motion Study. I tak jak wspomniałem, jointem, który chciałbym animować, będzie ten rev pięć, czyli obrót numer pięć. Zaznaczam go sobie na drzewku naszych operacji i teraz tak, moje Motion Study będzie podzielone na sto kroków. I na setnym kroku chciałbym, żeby Motion Study powtórzyło niejako to, co zrobiło do tej pory. Czyli klikam sobie na setny krok i skoro na samym początku mieliśmy kąt zero przecinek jeden stopnia, no zatem tutaj wpiszę trzysta sześćdziesiąt przecinek jeden, czyli dodam sobie dokładnie trzysta sześćdziesiąt stopni. I zobaczcie, co się stanie w momencie, jeżeli puszczę sobie ten Motion Study. Klikam w Play, odtworzy mi się całość. Zatem, żeby zapętlić tą operację, wystarczy, że zaznaczę tutaj tą opcję Play Loop. Klikam w to i w tym momencie, mm, jeżeli puszczę sobie Play, co się dzieje? Automatycznie mamy powtórzoną tą operację, która, którą mieliśmy wyświetloną właśnie poprzez e, Animate e, Model, ale co jest ważne, od tego momentu możemy wygenerować sobie animację. W jaki sposób to zrobimy? No tutaj zobaczcie, mogę sobie speeda podciągnąć, czyli mój model zacznie się szybciej obracać, mogę sobie wyanimować tego typu elementy. Dobra, zatrzymam sobie tą operację, ale ważne jest, że już dodaliśmy Motion Study, czyli klikamy w OK i od tego momentu jesteśmy w stanie wyrenderować sobie animację. W jaki sposób to zrobimy? Zapisujemy nasz model, niech to będzie Stirling Engine i przechodzimy sobie do zakładki Render. I po wybraniu Render naszym oczom pojawi się nasz silniczek. I co jest ważne, słuchajcie, być może da się to zrobić lokalnie, nic mi o tym nie wiadomo. Pokażę Wam jedynie opcję, która u mnie zadziałała bez problemu, jeśli chodzi o render animacji. Ten model musimy wyrenderować przez serwer, czyli klikamy sobie render. Celowo się dzisiaj nie będę skupiał na materiałach. Myślę, że o tym zrobimy sobie oddzielny odcinek, ale co jest ważne, klikamy sobie rozdzielczość, która nas interesuje, wybieram Cloud Renderer, no i powiedzmy Render Quality, zrobimy sobie standard. Robię sobie render. Chwilę będziemy niestety musieli zaczekać. Model dodał się już do kolejki, czyli mogę sobie to okienko zamknąć i zerknę sobie, jak on się renderuje. Dobrze, model dodał nam się już do kolejki renderowania i teraz zwróćcie uwagę na to, że w odróżnieniu do standardowego renderowania pojawiła nam się tutaj taka ikonka, która nazywa się Motion Study. Po jej kliknięciu jesteśmy w stanie, zobaczcie, wybrać sobie w Image Size zupełnie coś, czego, zupełnie coś innego niż mieliśmy dotychczas. Klikamy sobie wideo i jesteśmy w stanie wyrenderować sobie animację. Na podstawie tej animacji będziemy mieli wyrenderowany pełny ruch naszego obrotu koła. No to klikam w render i muszę niestety poczekać na to, aż serwer obsłuży mi to zapytanie. Chwilę to potrwa, zatem myślę, że po prostu parę sekund sobie przewiniemy. Jak widzimy, nasz render już się skończył, ponieważ pojawiła się nam tutaj pełna ikonka naszego podglądu. Krótko mówiąc, jesteśmy w stanie włączyć sobie tą animację. Czyli klikamy sobie play i widzimy, że każda pojedyncza klatka została wyrenderowana i widzimy, jak ten nasz ruch się odbywa w pełni. Będziemy mieli dokładnie sto klateczek, które będziemy w stanie sobie w najbliższej przyszłości na przykład wrzucić do jakiegoś softu renderującego i wygenerować sobie na tej podstawie typową animację, zresztą którą widzieliście na samym początku filmu. Co za tym idzie? Właśnie, jesteśmy w stanie wygenerować sobie w samym Fusion dokładnie taką animację, jakbyśmy chcieli. No cóż, ostatnią rzeczą jest możliwość pobrania naszego pliku. Pierwsza rzecz, jesteśmy w stanie sobie pobrać to jako wideo lub też pobrać jako zipa, gdzie każda kolejna klatka będzie odwzorowana. Po prostu będziemy mieli każdą kolejną klatkę wrzuconą jako P N G K w rozdzielczości Full H D. Ja osobiście korzystam z tej drugiej funkcji, później przerabiam to w DaVinci Resolve, którego zresztą bardzo sobie cenię. Świetny, darmowy soft, z którego jesteśmy w stanie wycisnąć naprawdę bardzo dużo. Także jeśli chodzi o tą animację, no to dokładnie w ten sposób to wygląda. To tyle w dniu dzisiejszym. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, że dotarliście do końca, że jeszcze tu jesteście. Mam nadzieję, że będziecie wykorzystywać Fusion właśnie do tworzenia animacji, do prezentowania swoich modeli w bardzo ciekawy sposób. E, oczywiście w którymś z kolejnych odcinków, które będą nadchodzić, e, pokażę Wam, w jaki sposób e, edytować materiały, z których właśnie stworzona była animacja na samym początku naszego wideo. E, ale przede wszystkim myślę, że tutaj Fusion pod tym względem nie ustępuje softom, które no, renderują takie rzeczy profesjonalnie, typu, nie wiem, V-Ray, typu Podium, w których właśnie animacje są takie królujące. No dobra, V-Ray nie jest do animacji, ale abstrahując, myślę, że warto wykorzystywać ten soft właśnie do tworzenia animacji chociażby złożeń, czy też właśnie pracujących mechanizmów, tak jak ten silnik Stirlinga. Jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję patronom, że jesteście, że wspieracie kanał. Tym z Was, którzy jeszcze, no powiedzmy, nie przekonali się do tego, żeby postawić mi wirtualne piwko, zapraszam Was, progi są od sześciu złotych, także jeżeli chcecie mi jednorazowe piwko postawić i stwierdzicie, że ten materiał warty jest postawienia mi browara, bardzo serdecznie zapraszam do odwiedzenia Patronite. No, a już wkrótce kolejne modele, kolejne ciekawe pomysły. Mam nadzieję, że zainteresujecie się kolejnymi tematami, które mam dla Was w zanadrzu. Między innymi koreańska strona, z której będziemy pobierać sobie modele, z której będziemy czerpać inspirację, no i będziemy tworzyć kolejne fantastyczne modele właśnie Fusion trzysta sześćdziesiąt. Raz jeszcze dzięki, że dotarliście do końca. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!